Sensacja, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Juventus odpada pokonany praktycznie przez Lyon. Real Madryt także odpada. Real Madryt został pokonany przez Manchester City. Nieprawdopodobna sytuacja. Sensacyjne praktycznie wyniki i też kontrowersje dotyczące chociażby meczu Juventus-Lyon, gdzie padły dwa karne. Niektórzy mówią, że praktycznie tutaj sędzia pomylił się przy jednym karnym, przy drugim tak naprawdę chciał się zrewanżować drugiej drużynie. No właśnie, ale tak, czy w ten sposób to tak się gra, czy rzeczywiście tak wyglądała ta sytuacja? Jestem ciekaw waszej po prostu opinii, czyli Wojtek Szczęsny z Juventusem odpada, czyli jednak Maurizio Sarri jest dobrym trenerem, ale, znaczy jednak no tak, jest dobrym trenerem, ale jednak tak za słabym na to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów. Tak mi się zresztą po prostu wydawało, także Sarri jeszcze dużo czasu minie, zanim zdobędzie tutaj Ligę Mistrzów. No i tutaj naprawdę Manchester City grał fajną piłkę, wydaje się, że może zdobyć Ligę Mistrzów w ten styl po prostu, który prezentuje. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, sensacyjne mecze. Widzimy tutaj tabelę Manchester City kontra Real Madryt. Manchester City pokonał 2-1 Real Madryt, tak? No po prostu Real Madryt, fatalna gra, przede wszystkim tutaj, ja nie lubię nigdy powiedzenia takiego, że jakiś zawodnik zawalił mecz, tak, bo gra praktycznie cała drużyna, trener, piłkarze, którzy wchodzą po prostu z ławki rezerwowych, ale absolutnie jest to mecz przegrany przez Varana. Tak proste błędy praktycznie w wykonaniu Varana, że no to jest szok, tak, że mistrz praktycznie świata, a bardzo po prostu kiepsko wyglądał. To też pokazuje, że ile znaczy po prostu Ramos, jeśli chodzi o defensywę. Ramosa w tym meczu nie było, wszystkiemu się praktycznie przyglądał z trybun, elegancko ubrany, tak w, nie wiem, po prostu jak to się, w kamizelkę, w koszulę i tak dalej. Natomiast rzeczywiście brak Ramosa nie dawał mu takiej pewności na boisku. No i tutaj Real Madryt przegrał, tak, chociaż Benzema się dobrze prezentował, naprawdę były tam szanse, ale Manchester City, no po takich błędach praktycznie nie można takich błędów popełniać, jak gdzie Varane podaje praktycznie piłkę do bramkarza Thibaut Courtois i wykorzystuje to tak napastnik tutaj Manchesteru City. Wiadomo, że oni szybko dobiegają praktycznie. Zresztą bardzo fajnie się patrzyło na tą drużynę, bo ta piłka szybko chodziła od nogi do nogi, podania, widać było pomysły, schematy, które były przepracowane, jeśli chodzi o tą drużynę. No nie, Real Madryt nie miał jakichkolwiek szans, tak, nie oszukujmy się. Nie miał po prostu szans w starciu z Manchesterem City, ale to też potwierdza tą tezę, którą mówiłem jeszcze przed tym, jak te mecze ruszą, że tutaj Liga Angielska jest bardzo mocna, duża konkurencja w lidze angielskiej, no i jeżeli po prostu typować tak drużynę, która może zwyciężyć Ligę Mistrzów, no to może być drużyna właśnie, która jest z tej mocnej ligi, tam gdzie jest duża konkurencja.
No właśnie, potem mam Juventus kontra Lyon. Juventus Turyn odpada 2-1, absolutna sensacja. Mi się wydaje, że po prostu Juventus w jakiś sposób popuścił tutaj pasa, jeśli chodzi o te tytuły mistrzowskie. Tam też był taki mecz, jeśli chodzi o Juventus, po którym w Serie A, w którym praktycznie Juventus zdobył tytuł mistrzowski, był szampan, tak charakterystyczne to, co Wojtek Szczęsny podał papierosa, jeszcze Maurizio Sarri. Następny mecz oni po prostu przegrali. Wydaje mi się, że jakby niesienie takiej fali, że są najlepsi właśnie we Włoszech, nie dali rady, jeśli chodzi o Olympique Lyon, a uważam, że Juventus Turyn miał rzeczywiście szansę na to, żeby zwyciężyć. No i tutaj kontrowersyjna rzecz po prostu, bo jeden karny padł, tak, potem praktycznie drugi karny, no i tutaj są kontrowersje, czy rzeczywiście ten karny powinien być, czy też nie. No mi ciężko powiedzieć, ja nie jestem po prostu tutaj tak sędzią, nie znam po prostu tutaj wytycznych jakichś, jeśli chodzi o sędziów, tak jak to można interpretować, jak to uzasadni później w protokole po meczu sędziego, ale wydawało się, że tak, jeden karny padł do drużyny, który nie powinien być podyktowany, później drugi padł karny, no niektórzy to tłumaczą w ten sposób, że chciałby się zrewanżować jakby sędzia w ten sposób. No ale no przecież tak nie można po prostu funkcjonować, tak? Ale to już jest jakby inna sprawa, czyli Juventus rzeczywiście pokonuje tutaj Lyon 2-1, tak i to właśnie Juventus idzie dalej. No Juventus, który po prostu miał wszystkie asy w rękawie, no to też pokazuje, że Maurizio Sarri jest dobrym trenerem, ale wydaje się, że tylko na Ligę Włoską, tak, no Chelsea coś tam ugrał, miał tytuł mistrzowski, ale wydaje mi się, że Maurizio Sarri jeszcze mu brakuje, tak, jeśli chodzi o trenera, żeby mógł zdobyć tutaj Ligę Mistrzów. Aczkolwiek jeśli chodzi o kadry z Juventus, no nie wiem, czy wszyscy znowu oczekiwali, że Cristiano Ronaldo odbuduje taką przewagę, tak to było na przykład mecz Juventus kontra Atletico Madryt, tak, czy inne mecze, gdzie po prostu potrafił przesądzić o całym spotkaniu Cristiano Ronaldo, zdobyć hat-tricka. No tutaj tak nie było, tak, czy Juventus odpada, na pewno duże zaskoczenie, na pewno po prostu duże zaskoczenie, ale moim zdaniem Juventus był mocniejszą drużyną, silniejszą, tak. Jeśli chodzi o Real Madryt, to można powiedzieć ewidentnie wina Varana, brak Ramosa, jednak po prostu Ramos i Varane to jest para stoperów, tak? Ramos podpowie mu, jak ma się ustawiać i tak dalej. Natomiast Varane po prostu po pierwszym błędzie fatalny, drugi praktycznie błąd fatalny. Dziwię się tak naprawdę Zidanowi, że nie ściągnął Varana po pierwszym błędzie na boisku. No bo to też jest kwestia mentalna, psychiczna, po prostu Liga Mistrzów wraca po prostu po takim czasie, presja społeczna, wszyscy oglądają te mecze w telewizji i tak dalej, duże jest oczekiwanie. Wiadomo, że się po prostu spali, tak, jeżeli popełnił taki jeden błąd akurat w tym czasie, tak. Chociaż no, ciężko powiedzieć, żeby go presja zjadła, tak, no bo przecież cały czas jest praktycznie pod presją, ale wydaje mi się, że po prostu Zidane powinien go zmienić. Natomiast Benzema na pewno po prostu dobry występ, tak, tutaj dobrze się prezentował.
Ale Manchester City kompletnie ich rozpracował, był szybszy, dokładniejszy, miał pomysł na grę, także no nie można bazować, jeśli chodzi o Real Madryt, cały czas praktycznie na tym samym schemacie przez x lat. Ale szkoda, tak, bo Zidane odpada, a przecież Zidane no, trzykrotnie praktycznie z Realem osiągnął Ligę Mistrzów. No i dzisiejsze zapowiedzi mamy tak: Barcelona kontra Napoli, Bayern kontra Chelsea. Tak właśnie wygląda po prostu to zestawienie. Ja muszę powiedzieć, że typowałem, że to Real Madryt zwycięży, pokona Manchester City i że Juventus pokona Lyon, a tu się po prostu są niespodzianki. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejsze po prostu mecze, czyli no tu już wiemy, tak, i po prostu jakie drużyny spotkają się, jeśli chodzi o następne tutaj spotkanie, czyli Manchester City kontra właśnie Olympique Lyon. No i wydaje się, że po prostu Manchester City powinien zwyciężyć ten mecz, aczkolwiek no nigdy nie mów nigdy, tak, w piłce nożnej. No i mamy FC Barcelona kontra Napoli, Bayern kontra Chelsea. Moim zdaniem powinien zwyciężyć Bayern i powinien zwyciężyć Napoli. Mimo wszystko Napoli jest lepszą drużyną niż FC Barcelona, ale jeżeli będą takie fatalne błędy, tak jak na przykład Varana, no to wtedy rzeczywiście po prostu wtedy tutaj tak no może zmienić to obraz którejś z drużyn. No ale tak to by po prostu wyglądało. No na pewno to jest dosyć duże zaskoczenie, tak, że takie tuzy piłkarskie odpadają, tak jak Real Madryt i tutaj Juventus. Zwłaszcza, że tam była sytuacja na przykład związana z Garethem Bale'em, tak media się praktycznie szeroko rozpisywały na temat tego, że znowu wybrał golfa, poprosił Zidana, żeby nie musiał po prostu jechać na ten mecz do Manchesteru, a w tym czasie po prostu zrobiono mu zdjęcia ukrytą kamerą, jak był na polu golfowym i grał w golfa, tak, Gareth Bale. No to jest po prostu szczyt, tak, już nie powiem czego, żeby po prostu dopingować swoją drużynę i tak dalej. Widać, że kompletnie nie interesuje go, jeśli chodzi o los drużyny, zarabia potężne pieniądze, ma jeden z najwyższych kontraktów, jeśli chodzi o Real Madryt, natomiast chyba tam 17 milionów euro rocznie. Natomiast tak, jak może być tak, że piłkarz prosi Zidana, żeby nie musiał jechać na mecz, na spotkanie? Zresztą w ostatnim czasie praktycznie Bale tylko 4 razy wystąpił. No widać, że Bale'owi jest dobrze w Hiszpanii, tak, dobre zarobki, nie chce się ruszać, nie chce po prostu zmieniać. No zobaczymy, tak, ale no na pewno tam dużo jest po prostu rzeczy do zmiany. Dużo rzeczy, które należałoby zmienić, jeśli chodzi o tutaj Real Madryt. No właśnie, mamy FC Barcelona kontra Napoli, Bayern Monachium kontra Chelsea. To są te spotkania, którymi będziemy się emocjonować. Co ciekawe, podczas tych meczów, tak, właśnie te, które były wczoraj, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, bo nagrywam to dzień po, no to mogliśmy zobaczyć zawodników właśnie w nowych koszulkach. Na przykład Juventus tak zaprezentował nowe koszulki. No, powiem w ten sposób, fajna była ta koszulka na przykład Realu Madryt, ta różowa, tak, Natomiast jeśli chodzi o Juventus, no to już kontrowersyjne jest, tak? Ja byłem bardziej przyzwyczajony do tych właśnie czarnych pasów, biało-czarnych pasów. Teraz są takie pasy czarne, jakby to właśnie Jeep przejechał, który jest sponsorem przecież Juventusu. No aczkolwiek ma to jakiś swój urok, tak? Jest to po prostu przełamanie tego. Też takie były koszulki, które były biało-czarne z elementami jakimiś pomarańczowymi czy odblaskowymi, tak? Czy zielono po prostu odblaskowymi. Na pewno jest to takie przełamanie, jest to cały czas wierność tradycji, tak? Tym barwom, ale jakieś przełamanie po prostu takiego sematu. No przecież wiemy, że kilka lat temu praktycznie no, Juventus zmienił swoje logo, tak? Nieznacznie, ale mimo wszystko zmienił. No właśnie, napiszcie w komentarzach, jakie są wasze typy, jeśli chodzi o te mecze Barcelona kontra Napoli, Bayern kontra Chelsea, Londyn, kto tutaj zwycięży, kto wygra, jeśli chodzi o te spotkania. Znowu może będą po prostu jakieś sensacje, te mecze się zakończą sensacje. No, moim zdaniem ja nie daję dużej szansy, jeśli chodzi o Barcelonę. Nie wiem czemu. Jeśli chodzi o Bayern kontra Chelsea, dopuszczam tutaj, że Chelsea może zwyciężyć, bo jednak Chelsea po prostu dokonała wzmocnień, tak, jest po prostu dobrze prowadzona. Bayern też po prostu nie wiemy, w jakiej będzie dyspozycji. Był tylko po prostu mecz treningowy z Olympique Marsylia, natomiast on też nie był jakiś poglądowy. Zobaczymy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.